Szanowni Państwo, witam Was w pierwszym dniu wiosny. Godzina trzynasta pięćdziesiąt osiem, kiedy to nagrywam i nie wiem która, kiedy to publikuję. Postanowiłem nagrać ciekawy projekcik, mianowicie do końca tego miesiąca, do końca marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, non-stop, dzień w dzień będę Wam srał filmikami z showdownów. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Nie będą to jakieś mega przygotowane, profesjonalne super materiały z intrem czy cokolwiek, tylko po prostu będę siadał i grał. A czym będę grał? Będę grał waszymi drużynami, bo poprosiłem was ostatnio, żebyście mi coś powysyłali. I zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pie-, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Tyle dostałem wspaniałych y, drużyn, niektóre po jednym Pokemonie, niektóre po więcej, ale ej, wybrałem kilka z nich i chciałbym wam teraz szybko je przedstawić. Focus Sash Venomoth, Bug Buzz, Quiver Dance, Sludge Bomb, Sleep Powder, Maranga Berry Mantine, Roost, Rain Dance, Hurricane, Scald, Normalium Z Victini, Celebrate, Searing Shot, Stored Power, Focus, Miss, Adrenaline Orb, Bisharp, Knock Off, Sucker Punch, Swords Dance, Iron Head, Leftovers, sami wiecie kto, Grassy Glide, Drain Punch, Fake Out, U-Turn. I na sam koniec Weakness Policy Mamoswine, Ice Shard, Icicle Spear, Earthquake, Stealth Rock. I uwaga, zapraszam do walki osoby z Discorda. Jeżeli chcecie dołączyć, zapraszam serdecznie, macie link w opisie. Już są pierwsze wyzwania, z tym, że e, ktoś tutaj nie doczytał i wysyła do NatDex A G. Ale w to nie gramy, zagramy z Pokemon Z M Team sto szesnaście. Zaczynamy. Ach tak, oczywiście, w NatDexie mamy coś takiego jak Cinderace'a. Zacznijmy może czymś, co łatwo skontruje Pelipera z tym jego gównodeszczem. Może Mantine. Przeciwnik rozpoczyna Landorusem, co wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Spodziewam się jakiegoś U-turna, ale szczerze mówiąc Scald, bo dlaczego nie? Podejrzewam, że wejdzie oczywiście Pelipper. W takim przypadku nie będziemy na tym stratni. Drizzle oczywiście wzmacnia tego Scalda i przyspiesza nas, więc możemy na spokojnie spamować Hurry... O, czyżby był Choice Scarf? No nieistotne, cóż, myślę, że dosyć szybko padniesz. Um, może taktyczny Roost? Myślę, że nie zaszkodzi. Maranga Berry się odpalił i wzmocnił nam Specdef, więc przeciwnik widzi, że nic tu po nim. Jak na razie oczywiście Mega Swampert będzie dużym zagrożeniem, ale co z tego? Hurricane, nadal jesteśmy szybsi, co jest ciekawe. Liquidation, um, żyjemy, ale następnego już nie wytrwamy. Kto wie, może Scald Burn? Teraz on jest szybszy, więc chyba Speed Tie czy coś.
No to oczywiście taktyczna kontra Rillaboomem, ale jako że spodziewam się zmiany na cokolwiek, to użyję U-turn. Wchodzi Landorus. Gdybym przewidział i zmienił wcześniej na Bisharpa, to by było bardzo interesujące. Ale jak na razie, na spokojnie mam osłajnik, wystraszymy go jakimś taktycznym Ice Shardem, a tak naprawdę użyjemy, albo ja wiem, może E Q? Oh boy! Oh boy! These predictions do... O, no super. No cóż, e, będzie bardzo interesująco. W takiej chwili jak ta, jestem zmuszony użyć E Q. Niestety wchodzi King Shield, gdybym wiedział, użyłbym Stealth Rock, ale okej, spoko, damy sobie radę. Nie, dobra, dlaczego miałby zmienić? Nie ma żadnego powodu. Całkiem dużo zrobiliśmy, fajnie, fajnie. Iron Head niestety nas oczywiście wykańcza. No ale cóż, w takiej chwili jak ta oczywiście najlepszym wyborem będzie Bisharp. Nie spodziewam się Sacred Sworda, ale w sumie cholera wie. Chętnie bym użył Sucker Punch, co gwarantuje mi hit, a w razie czego nie wpadniemy na King's Shield. Czy może Swords Dance? Eee, spróbujmy Swords Dance, będzie interesująco. Iron Head, na szczęście żyjemy, więc spoko. No to teraz darmowy Sucker Punch, chyba że zmieni, wycofa się albo cokolwiek. No cóż, niestety koleżko, yy, nie żyjesz. Błagam, wyślij Landorusa, wyślij Lando, wyślij Lando. To nie jest Lando, co ty robisz? Dobra, i tak Sucker Punch darmowy. Idealnie, jak na razie Bisharp sobie bardzo dobrze radzi. Swampert. Będąc plus dwa, mam wrażenie, że Swampert może mieć problem z... Uuu, przeżył. No ale dobra. I tak zrobiliśmy bardzo dużo. Oczywiście taktyczny Rillaboom nie zaszkodzi. I jak na razie może Fake Out. Doskonale Swampert padł. Tym samym niestety pokazujemy, że nie mamy Choice Banda, ale to nic. Landorus. No to cóż. U-turn. Tak myślę. Knock Off. Okej, dobra, bierz sobie ten Leftovers, nie ma problemu. Shiny Venomoth i nie wiem, chyba Quiver Dance po prostu. Knock Off, spoko, spoko, żyjemy. Czy jesteś Choice Scarf? Bo jeżeli tak, to mnie wyprzedzasz w tej chwili. Ale biorąc pod uwagę, że już nie masz itemu do knockofowania i Grassy Terrainem mnie leczy, powinienem być... No dobra, no to Grassy Glide po prostu, bo cóż by innego robić. Ten Scarf Lando chyba zrobił mu robotę. Uuu, potężny Grassy Glide, doskonale. Um, to mi daje okazję do, do Drain Puncha. Pff. I niestety na sam koniec zostaje tylko Victini. Mam wrażenie, że ten Pokemon może mi zrobić kuku. Ale mamy Searing Shot, więc czemu nie? No oczywiście nie przeżyjemy E Q od Lando. Nie widzę absolutnie w ogóle takiej możliwości. Ale w razie czego. No to może walka z panem Dexerem. Przy takiej drużynie uważam, że Victini będzie słabym wyborem na początek.
Może Mantine? Garchomp, okej, dobra, użyjmy sobie Rain Dance, czemu nie? Stealth Rock, okej, okej. No to taktyczny Hurricane nie zaszkodzi. Szczerze mówiąc, robimy mniej niż się spodziewałem. Um, ale nie wleciał Confuse, więc może chociaż Scald Burn, błagam? Tak jest! Doskonale, dobra, dobra. Żyjemy easy. No to co, to może jakiś taktyczny Roost. Myślę, że on może użyć Swords Dance albo coś, nie wiem. Chociaż nie, dlaczego miałby używać Swords Dance? Dobra, Scald i dziękujemy szanownemu panu, że był tutaj. Niestety skończył się deszcz, co oznacza, że wszystko nas wyprzedza. Shrek. Rain Dance! Heavy Slam. <laughs> Spoko, stary. No to co, może jeszcze jeden Roost? Czemu nie? Iron Head. Pff. Scald, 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 Scald. No, przyznam szczerze, zrobiliśmy tyle, ile chciałem zrobić mniej więcej. Biorąc pod uwagę, jak bulky jest Bronzong, uwielbiam tego poka. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o Bronzongu. Czy on ma same stalowe... <laughs> O co chodzi w tym Pokemonie? Taktyczny ruścik. I Extrasensory na koniec. Wzmocniło nam to specdef Maranga Berrym, więc Rain Dance, czemu nie? Iron Head, no mam wrażenie, że ten Pokemon może mieć poważne problemy, żeby nas skontrować. Tak mi się wydaje. No i idealnie, nie ma żadnego problemu. I weszła Gardevoir, która nie ma Trace. Czy ma Synchronize? Istnieje taka możliwość. Czy się przejmuje? Niezbyt. Mega Gardevoir, wszystko jasne. Dazzling Gleam, dalej żyjemy, strasznie mało robi. Wykorzystam to na swoją korzyść, użyję Roost. Właściwie to się zastanawiam. O, Magical Leaf, brawo. Zastanawiam się, czy właściwie ma jak skontrolować tego Mantine'a. Czy to jest w ogóle możliwe? Bo coś mi się wydaje, że tak niezbyt. Magical Leaf, super, super. No to co? Robimy to, co zwykle. Rain Dance'ik, Ruścik i wszyscy zadowoleni. Wspaniała walka, naprawdę. Calm Mind. To źle. Skoro zawsze trafiamy, plus stab, to by było fajnie jednak coś z tym Pokemonem zrobić. Hurricane, proszę, traf wreszcie Confuse. Gościu, czego nie rozumiesz, kiedy ci mówię, żebyś... Ech. Nieważne. Onion prawdopodobnie chce mnie uśpić. I chyba mu się uda. Ale i tak użyję Hurricane w nadziei, że coś innego. <laughs> Biggie. Spoko. Roost. Tak długo jak nie masz Iceballa, tak długo się nie boję. Avalanche. Okej. Nie szkodzi. O nie! Ma Iceballa! O nie, dobra, dobra. Ym, teraz szybko. Proszę, proszę, proszę. W końcu. Zrób to. Zrób to. Mantine. Mantine, nie zachowuj się jak... Nie wiem, nie zachowuj się. To mi robi coraz więcej. Hurricane, dawaj, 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 dawaj. O, dobra, jest Confuse. Uwaga. Idealnie. No to wygraliśmy właściwie. Bo teraz zresetowaliśmy sobie jego Iceballa. Teraz znowu robi malutko, a skończył nam się deszcz, więc użyjemy Rain Dance. Confuse dalej działa. Działać w każdym razie powinien. Błagam, uderz się. Uderz się, bo po tym ruście już będzie ciężko. No i niestety się nie uderzył. Ri, no ale dobra. Hurricane.
Bo właściwie jeszcze jeden Ice Ball i będzie po nas. W sensie po tym. Ale wygląda na to, że... O, never mind. No ale dobra, zniszczyliśmy mu cztery Pokemony jednym, więc myślę, że warto było. W takim wypadku oczywiście darmowy Rillaboom nie zaszkodzi. Użyjemy Fake Out, żeby go zresetować. O, <laughs> sorry. Nie chciałem cię zabić. Ale z drugiej strony chyba wyszło nam na dobre, bo gdyż Razor nie powinien stanowić większego problemu. Grassy Glide. Mm, piękny. Fire Fang. Z czym do ludzi, gościu? Ale wiesz co? W sumie, gdybyś chciał tego użyć jeszcze raz, to ja chętnie wejdę Mamoswine'em, który ma Weakness Policy i Thick Butt. Dzięki czemu... Gościu, nie w tym rzecz. Użyj... Użyj tego Fire Fanga, błagam. Użyj Fire Fang. Tak, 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 doskonale. Dobra, wygraliśmy życie. Mamoswine, Weakness Policy, jeden cios i go nie ma. Cudownie. I może jeszcze zobaczymy z panem Garbajem. Dlaczego nie? A cóż to za ciekawy składzik? Ja tutaj widzę takiego pięknego kociaczka. I to może na początek spróbujemy Mamoswine'em, bo dlaczego nie? Węgorz, patrzcie świnie i tak dalej. Jeżeli ma Drain Punch lub Flame Thrower lub Fire Punch lub cokolwiek, to wygraliśmy życie. Błagam, jeżeli masz, użyj tego w tej chwili. E, nie wiem, czy się dowiemy, czy użyję. No chyba się dowiemy jednak. U-turn. Czy to jest choice coś? Może? Oczywiście Larry może mieć Aqua Jet, który zrobi nam duże kuku. Albo cokolwiek, które zrobi nam duże kuku. Więc Rillaboom. I pan Rillaboom przyjmuje Knock Off. Bardzo potężny Knock Off, ale jeszcze żyjemy, więc spoko. Grassy Glide. Aj. Czadowo, marzyłem o tym. Dostanie U-turnem, a potem nie wiem, co zrobimy właściwie. Najprościej by było wysłać Victini, ale obawiam się, że może to przewidzieć. Chyba wejdziemy Mamoswine'em znowu? Bo jest wolniejszy. Anchor Shot. No niestety tego nie przeżyliśmy. Czy jesteś Choice? Nie, jesteś Leftovers. No nic. To w takim przypadku pan Bisharp używa Knock Off. Jedyne, co może mnie skontrować, to właściwie Persian albo Shuckle. Jest i Persian. Robimy nadal bardzo dużo. Nie ukradliśmy itemu, co oznacza, że jest prawdopodobnie Z-Crystal. I tak zostanę. Hidden Power. No ale dobra. W takim wypadku wydaje mi się, że Z-Celebrate będzie całkiem spoko opcją. E... Never mind. Mówiąc krótko, byłem bardzo pewny siebie na początku tej walki, ale to się może bardzo szybko zmienić. Pan Venomoth, błagam, pomóż, stary, cokolwiek. Quiver Dance? Może zmienisz na Larry'ego? Chętnie bym go zobaczył w walce. <laughs> Aj, tak? No dobra. Czy możemy coś ci zrobić? Zadziała lepiej Sludge Bomb czy, Quiver, y, czy Bug Buzz? Możemy go za to zatruć. Więc spróbujmy.
Hmm, okej. Poltergeist. Na szczęście przeżyliśmy dzięki Sashowi, ale co z tego, skoro Larry nas dobije? Sludge Bomb. Ej, zabiliśmy jednego Pokemona. Jest wygryw życia. Goodra. Masz Sap Sipper? Bo jeżeli tak, to Sleep Powder będzie bardzo złym wyborem. Chyba nie ma co ryzykować. O, Poison. Chociaż tyle. No to myślę, że taktyczny Fake Out jest jakimś tam rozwiązaniem, dodatkowo ten Poison i tak dalej. Pewnie spodziewasz się, że użyję Grassy Glide, ale ja nie będę takim debilem. Mam nadzieję, że nie będę. Użyjemy Drain Punch, co by cię dobić i się podleczyć. Jest całkiem dobrze, ale mam wrażenie, że Rillaboom to trochę za mało na tego przeciwnika. Mimo wszystko Grassy Glide. Uuu, co za piękny krycik. Final Gambit. Okej, kryt nas uratował, tak myślę. Znowu Bubblehead. Mam wrażenie, że wytrwam cokolwiek byś... Rii! No i na sam koniec Mantine oczywiście. No cóż, robimy to, co robiliśmy wcześniej. Rain Dance sprawia, że jesteśmy szybsi, więc jego Nasty Plot nie jest w ogóle gro... Wait a minute! Dlaczego jestem wolniejszy od niego mimo wszystko? Co to... Dobra, nieistotne, coś tam jednak zrobiliśmy. Dostajemy jeszcze boost od Maranga Berry, co jest naprawdę fajnym gimmickiem. Użyjemy Hurricane, bo nie ma powodu, by nie. Fajnie by było wytrwać w razie czego cios węgorza, ale zobaczymy. Hurricane! I to oczywiście nie wystarczyło. Kryt. Cudownie. I myślę, że ostatnia walka będzie z panem Szakalem, który ma bardzo interesujący team. Widzę tego Moltresa, widzę, widzę. Piękny bydlaczek. No cóż, w takiej sytuacji zacznijmy. Właściwie czemu nie Venomoth? Nie widzę powodu, by nie. No dobra, Manectric. Um, nie wiem, Volt Switch czy coś? To chcesz na mnie użyć? Chyba nie zostaniesz, żeby Venomoth miał setup za darmo, prawda? Chyba użyjesz Volt Switcha. Chyba jednak nie. Ale dobra. To jest dla mnie boost. Niech będzie. Niestety nie jesteśmy szybsi i padniemy pewnie od następnego, ale za to on padnie od Ice Sharda. Plus dwa. Ludzie. Tak powinno w każdym razie być. Pff, jednak nie. No proszę, ale przeżyliśmy drugi cios. <laughs> Może być, spoko. No to jeszcze jeden Ice Shard. Grapploct. Co ty chcesz mi, kolego, zrobić? Czy jesteś szybszy w ogóle? A, Sucker Punch, oczywiście. No to dobra, a pan Rillaboom użyje sobie w tej chwili Fake Out i zobaczymy, co się stanie. Absolutnie nic. Dokładnie tak, jak się spodziewałem. No to może U-turn, bo nic tu po nas. Ten Sucker Punch robi tak dużo, to musi być Choice Band. A jeżeli jest to Choice Band, no to Venomoth ma darmowy setupik. Czy ja chcę go usypiać w tej chwili? No niezbyt. Dawaj, używaj tego Sucker Puncha, używaj, stary, używaj. Okej, jesteśmy szybsi od Sceptile'a, co jest bardzo dobrą wiadomością. Czy chcę go atakować w tej chwili, czy jeszcze nie? Myślę, że chcę. Sludge Bomb. To jest mega Sceptile, ale co z tego, bo Venomoth robi kuźwa robotę. Błagam, chcę zrobić do końca sweep Venomothem. Byłoby super. Tak na koniec odcineczka, nie? Kurde. Moltres Galariański. Um, szczerze mówiąc, chętnie bym użył Sleep Powder, ale obawiam się, że nie trafię i wkurzę się i będzie...
Mm, Bug Buzz? No, robimy sporo, trochę za mało niestety, ale to nic. Jako że użyłeś Agility, to ja użyję Sleep Powder. Air Slash. Nie wiem jakim cudem, ale żyjemy i nie wiem jakim cudem, ale trafiamy. Co oznacza, że będąc plus dwa powinniśmy być na speed tie'u lub ewentualnie cię wyprzedzić, bo jesteśmy max speed. Bug Buzz! <laughs> Grapploct. No to <laughs> ja wiem, czego chcesz użyć, kolego, ja bardzo dobrze wiem. Właściwie to nie ma powodu, by nie... Patrz, wybudził się wtedy, kiedy potrzebował. Co za typ! Dobra, wchodzimy znowu z fake outem. A już mogło być tak pięknie, gdybym to tylko ugrał, bo... A, kto by pomyślał, nie? W tej jednej konkretnej turze, w której musiał się obudzić, obudził się. Świetnie. Właściwie Grassy Glide ma priorytet, prawda? O, Pikachu, cześć! <laughs> Tak jak mówię, z priorytetem powinniśmy być szybsi od Sucker Puncha. Bo jestem szybszy, tak? <laughs> Circle Throw. Ale siła. No to taktyczny Victini z Searing Shotem, dziękuję. I na sam koniec Inteleon. Chętnie użyję Z-Celebrate. On używa Focus Energy. Kolego, pragnę zakomunikować, iż w tej chwili jestem od ciebie szybszy, silniejszy i przede wszystkim lepszy. Sash. Ri! Ale nic to nie zmienia, bo mamy Sucker Punch. Oczywiście on się tego może spodziewać, więc użyjmy Knock Off. <laughs> Jestem bogiem tej gry. Drużynę, której dzisiaj używałem, znajdziecie w opisie. Dodatkowo zapraszam was na Instagrama, gdzie znajdzie się content spoza YouTube'a, a także na Discorda, gdzie możecie proponować Pokemony do następnych odcinków. Jeszcze nie wiem, o której godzinie będę wrzucać kolejne materiały. Przyjmijmy może taktyczną godzinę dziesiątą zero zero lub dwunastą zero zero. Jeszcze nie wiem, napiszcie proszę w komentarzach, którą wolicie i w zależności od tego, jak jutro będzie, to tak utrzymamy już się do końca miesiąca. Miłego dnia, trzymajcie się, bye bye!